Po wysłuchaniu mszy świętej oraz po wspomnieniu zmarłych koleżanek i kolegów przechodzimy spacerem na Politechnikę do dawnego budynku komunikacji, w którym studiowaliśmy.
Chodzimy. No idę z tyłu za kolegami, kolegami z Politechniki. Zdążamy ulicą Warszawską. Jestem na skrzyżowaniu ulicy Szlak z ulicą Warszawską.
Obecnie w dawnym budynku Wydziału Komunikacji znajduje się Wydział Inżynierii Elektrycznej i Komputerowej, a dawny Wydział Komunikacji jako Wydział Mechaniczny został przeniesiony do nowego gmachu w Czyżynach.
I tu idziemy. Tu proszę.
Dzięki uprzejmości pani z dziekanatu Wydziału Inżynierii Elektrycznej i Komputerowej spotkanie odbędzie się w jednej z dawnych sal wykładowych, zamienionej obecnie na pokój konferencyjny. Mimo iż spotkanie filmowane było dwiema kamerami, nie udało się utrwalić wypowiedzi wszystkich kolegów, za co operatorzy serdecznie przepraszają. Mamy jednak nadzieję, że sfilmowane postacie, gesty i zachowania przypominać będą atmosferę tego tak miłego spotkania.
Równocześnie informuję, że wypowiedź filmującego to spotkanie można zobaczyć na YouTubie, wpisując Janusz Karpiński Kraków sto.
Prezydenci, szefowie, kierownicy, organizatorzy oraz
No to jedni mówią, że to jest nic, bo to jest kilka pięciolatek, nie, ale ja nie umiem tak liczyć, bo, bo jestem No, dwanaście pięciolatek.
dwanaście, dwanaście. Przemawia senior absolwentów.
Co, co, co mówicie? No to witam wszystkich i cieszę się, że się, że się spotykamy, że, że jeszcze zdrowie nam służy, że możemy wymienić poglądy i powiedzieć sobie.
Tak, senior, senior. Przemawiał najstarszy kolega
Marian Dębski.
No to uczyć skończyłeś?
Tak. On jeszcze mógł być pół godziny, ale się wstydzi.
Zabiera głos zatem Adam Szewczyk.
Witajcie, drodzy.
Ale proszę głośno.
Tak się złożyło, że ja jestem Ślązakiem z Krakowa, zrzuconym do Warszawy na pięćdziesiąt dwa lata. Dlaczego powiedziałem, że jestem Ślązakiem? Bo urodziłem się w Katowicach.
A.
Ale dwoje rodziców, czworo dziadków i jeszcze pradziadków mam na Rakowicach, dlatego że mój ojciec był nadkomisarzem policji i kiedy wybuchła Polska, wybuchła reżimowym, reżimowym.
To ja się
No, ja, ja, I ciekawostka, bo słuchajcie, nasz, my jesteśmy pokoleniem, które zahaczyło o wielką historię Europy i Polski. Dlatego, że nasi rodzice i starsi bracia, byłem muzykiem, grałem y, muzykę jazzową w polskiej I M K, też bardzo nie, Amerykańskie Stowarzyszenie Muzyki Chrześcijańskiej w czterdziestym siódmym roku.
Młodzieży chrześcijańskiej, nie muzyki.
Ja się przy, przy I M K.
Y M C.
I chodziłem do... Teraz o sobie i o mojej gehennie. Ponieważ chciałem ze mnie zrobić muzyka, to ja chodziłem do gimnazjum Sobieskiego, do którego chodził i mój ojciec, i mój brat, i mój drugi brat.
I moja córka jeszcze.
I twoja córka. No, tak, to było bardzo dobre y, gimnazjum, tak, sławne. A nawet wyobraźcie sobie, że w nim był y, Jan, młody podchujaszczy y, nauczyciel. Ja jestem budowlaniec, wiesz, bo zmieniłem zawód i będę używał słów budowlaniec. Tak, zaraz się dowiesz, no bo zaprosił mnie do... Ja wprowadzę trochę humoru. Więc dyrektor Rutkowski, który był dyrektorem za moich czasów, za czasów mojego ojca był takim młodym właśnie dyrek-, y, nauczycielem.
A drugi to był chyba profesor Schwarz. I opowiem wam, ponieważ ja lubię trochę humoru wprowadzać, z brzydkimi słowami, wybaczcie w razie czego wyjdę.
No jak budowlaniec.
I gimnazjum Sobieskiego miało taki układ jak tu, że tutaj była główny korytarz, tutaj była jedna klasa i klozet. I ta młodzież gimnazjalna była taka głupia, że jak szedł profesor, to wszyscy, wiesz, zza zaułka, te głowy takie były i denerwowali profesorów, że w ostatniej chwili uciekali do klasy. Ponieważ tatulo był, ja to opowiadam wam, bo nawet musiałem żonę zaprowadzić, żeby to pokazać. To tatulo uciekł pierwszy, złapał za klamkę godziny, a do tych lekcji trzeba się przygotować. No, ale żyliśmy, bo tatuś tu za dużo nie zarabiał, żyliśmy z pracy muzyki. To znaczy z soboty na niedzielę graliśmy w noc, a potem krótki sen i na dancing. Słuchajcie, nie posyłajcie nigdy wnuków i prawnuków na studia muzyczne. To jest tak francowaty, przepraszam za wulgaryzm, tak francowaty za Ja nie miałem dzieciństwa.
Nie myślałem, że na dancingu.
Moi koledzy grali w piłkę, w kosza, chodzili na basen, a ja pitu, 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 pitu.
No ale forsę miałeś za to. Forsa było za to, za granie. Forsa była, nie? Cała rodzina tańczyła.
Stary, nie było żadnej forsy, bo ja oddawałem wszystko mamusi i mamusia nas utrzymywała.
A jak to za darmo grałeś?
Bo jak wybuchła wojna, to ojciec z władzami reżimowymi wyjechał z kraju, szczęśliwie przed siedemnastym września.
Bardzo przepraszam, kolega się czuje urażony, ale chcę, żeby, żeby następcy, którzy będą przemawiać, trzymali się tego reżimu, bo za dniówki nam braknie, jak będziemy rozwlekle to wszystko prowadzić.
Wypisz lista obecności. Lista obecności. Masz. Pisz w dniu i, i pierwszy ty
No proszę, kto chciał następny, proszę.
O, Mirek skończył.
To jest chyba cukier.
Proszę wybaczcie koledzy, miło mi to wszystko yy, być u was. Sprowokował mnie Szewczyk. Co on będzie tutaj pieprzył, że mechanicy będą musieli opracować gumę.
Ten? Ten ja winowajca.
Ja pracowałem w Instytucie Maszyn Automatycznych i akurat właśnie mieliśmy sprawę z gumą. Ale mieliśmy tą dobrą sytuację, że mieliśmy Instytut Gumy w Piastowie. O czym chcę powiedzieć już króciutko, żeby utrzymać się w tych pięciu minutach naszego szefa. Otóż mieliśmy taką sytuację, ja powtarzam, pracowałem w Instytucie Maszyn Automatycznych, robiliśmy maszyny cyfrowe.
Od razu adresy trzeba podać. Telefony.
Krótko mówiąc, pamięć taśmową P T dwa do maszyny Odra trzynaście zero pięć.
Kondracki
Jaka była Sprawa z tą gumą, żeby zakończyć.
Federacja czy inaczej, która przypomnę
Otóż mieliśmy taką sytuację, że nasza uczelnia nie nauczyła nas mechaniki precyzyjnej, no bo troszkę za mało czasu chyba było.
do i to się
A tutaj musieliśmy mechanikę precyzyjną trenować, dlatego, ponieważ nasze urządzenia, pamięć taśmowa P T dwa na taśmie magnetycznej półcalowej miała szybkość trzy metry na sekundę, nie mylę się, nie trzy, nie osiemnaście centymetrów jak urządzenia foniczne, tylko trzy metry na sekundę.
Tak, ja mu mówię. Chłopcze wsi do
I start stał, czas startu i stopu trzy milisekundy. Wyobrażacie sobie?
Nie.
Napędową częścią tego naszego urządzenia, to jest pamięć o dużej pojemności pamięci, była rolka o średnicy sześćdziesiąt milimetrów i właśnie tu była opracowywana guma. Wiecie, ile robili w Instytucie Chemicznym?
Pytanie.
Dwa lata. Dlaczego? Dlatego, żeby zadbać o to, żeby przy tym starcie trzy milisekundy i stopie nie było ani milimetra czy mniej poślizgu. No.
Wszystko po kolei.
Także, ale wyobraźcie sobie końcówkę już, przepraszam, jeszcze, jeszcze nie wyczerpałem tych dziesięciu minut. Mamy taką sytuację, jak wiecie, konstrukcja i przebieg produktu, konstruowania produktu ma określoną metodykę, prawda?
Tej sieci. Tej świeci.
I była taka sytuacja, że mieliśmy już z maszyną cyfrową Odra trzynaście zero pięć próby, próby yy, pracy dwudziestoczterogodzinnej. I jest taka sytuacja, jest luty, jest zimno,
Temu, żeby znaleźć się
otwierają się drzwi, wchodzi do pracowni naszej kolega. Tak bladego faceta to nie widziałem, jak żyje. Panowie, paltociki do domku. Awaria. Używana była, powtarzam, taśma specjalna, zdjęcia ze studium wojskowego.
O, to jest to. Co to?
Oglądać, tak? Co to jest?
Baniek, daj głos temu.
Zdjęcia ze studium wojskowego naszego.
Dobra, kolej, kolejno, kolejno.
No to wiem, wiem.
No, dobra.
Kolejny obiekt.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Kto tam następny?
Siada, że nie wiem.
Powiedz coś o Po kolei mów.
Od, od, od kierownika wydziału, kierownika technicznego transportu. No i na tym zakończyłem karierę.
A kto twoim zastępcą był?
Zastępcą był Mariusz.
No proszę.
Najpierw on był moim szefem, a potem ja byłem jego szefem.
Po kolei pizda, tam przepracowałem, palaczem jeździłem, Na parowozie, na...
Działałeś szuflą.
Proszę?
Działałeś szuflą.
Tak. I na, na, te, na, na różnych liniach osobowych, pospiesznych pociągach, ale to, to, to jest mało ważne. No i potem po studiach zostałem wytypowany na, na studia politechniczne, bo wtedy Ministerstwo Komunikacji miało jakiś tam limit, że, że wysyłali kandydatów i w tym, te, w tym czasie załapałem się w pięćdziesiątym roku, bo potem to już zostało zlikwidowane, te, te, te jakieś przywileje.
To napisane przodujący.
Ja to mój żywot przebijałem, więc najgłośniej krzyczy ten, kogo to dotyczy. Gorzkie prawdy, prawda, też prawda i gówno prawda, nie?
To są trzy prawdy góralskie.
No.
Tischnera.
Pozdro, pozdrawiam chorych, zdrowych i tych, co mają za. Ja, ja chcę jeszcze taką powiedzieć historyjkę. Będąc w parowozowni, jeszcze jak przed studiami, to mnie, no to mnie tam, że mam ładne pismo, to mnie wzięli za pisarza do, do biura ta, kierownika trakcji.
W Krakowie, tak?
Ten, co przesłuchuje tych maszynistów przy spóźnieniach, awariach, nie, zachorował, to naczelnik mówi: Dębski, bierz się za to do przesłuchania. Korzystając z doświadczeń kolejarzy radzieckich, którzy, którzy jeżdżą taką jakąś jazdą pętlicową, że, że trzy tygodnie bez płukania kotła, takie te metody stosowali, Kriwonosa, Łunina, Papawina to się nazywało i, i ten.
sto tysięcy kilometrów.
I ja to tak napisałem i naczelnik mnie woła: Dębski, co, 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 co ty tu popisałeś, nie? No a ja mówię, ja mówię, no to jest, wyczytałem w czasopiśmie kolejowym, że to jest najnowsza metoda, jazda pętlicowa, nie, że koleja, kolejarze radzieccy to stosują, nie, no to <laughs> a mój mi tu bracie nie precz, tylko tak wywinąłeś, nie, że Kriwonosa, Łunina, Papawina, gdzie to kto słyszał?
Pierdolicie Dębski.
No tak.
Jednego syna, dwóch wnuków i jednego prawnuka.
Brawo! pięćdziesiąt osiem lat.
Dziadek pisania. Tak jest.
Wiesiek, w jakich latach pracowałeś w U S K?
Z twoim bratem.
No, brat był dyrektorem technicznym, Józef Szef.
Tak jest. O. No.
Jestem kolejarzem. Z krwi i kości. trzydzieści siedem lat pracowałem na kolei. Zaczęło się to w ten sposób, że nakaz pracy dostałem do Lublina.
trzydzieści siedem lat?
W Lublinie trzeba było przejść przeszkolenie według przepisów A pięć, a później stamtąd na kierownika rejonu dozoru technicznego w, przy hucie Nowotki w tym e, w Ostrowcu. No i tak przeleciało trzydzieści siedem lat.
Ojej.
Jeżeli chodzi o stan rodziny, to trójka dzieci. Tylko niestety w tej chwili żyje tylko jedna córka. Syn był kaznodzieją, dominikaninem, był w zakonie trzydzieści jeden lat, dwadzieścia dwa lata po święceniu jako, jako kapłan, kaznodzieja. No i zdarzył się taki przypadek, że pojechał w narty w góry do Włoch. Tam, tam upadł, no i powstał skrzep w nodze.
To był wypadek.
W nodze.
I wędrował.
No.
O, i wędrował sobie.
Rozpuszczał, rozpuszczał, tak? I w końcu doszedł skrzep, zablokował, trzy minuty, nie żyje. W pełni zdrowia, atleta, silny, panie. Jak przyjechał do domu, to mnie na rękach nosił, dosłownie. No bo jak on siedemdziesiąt kilo tak sobie podnosił. No.
Swoją historię, ale powtórzę w skrócie.
Dobra.
Rozpocząłem pracę C B A U H H.
O, ja też pracowałem.
O Jezu.
No, w pięćdziesiątym trzecim roku.
Też? I Turno pracował, i Raczyński pracował.
Tak. C B A U H H. No ale później nakaz pracy był i musieli nas zwolnić wszystkich, bo nakaz pracy dostaliśmy do Huty Lenina.
W której pracowni byłeś? No, to niedaleko.
No, <laughs> w Hucie Lenina pracowałem najpierw u głównego mechanika jako konstruktor, a przecież po literkach Koreckiego powiedziałem, że nie będę w żadnym biurze, bo mi krew należy.
Po literkach Koreckiego.
Pierwsza robota to za literki. No ale przeżyłem to jakoś. Jak najszybciej.
Mogę? Słowo tylko, weź słowo. Zatwierdził ci dwa, dwie te z literkami, czy nie? Korecki.
Musiał.
Tak, nie, nie, nie.
Jak to? Dwie, dwie te. Gdzie? Tutaj.
I rozpocząłem pracę na kolei, ale nie P K P, tylko na kolei
Muszę wam podkreślić.
Wiesz, wiesz.
piaskowej. Bardzo szybko zostałem szefem parowozowni i wagonowni.
Jakiej kolei?
Ja miałem jedno i drugie.
Piaskowej.
Miałem dwa tysiące wagonów, sześćdziesiąt parowozów w ruchu.
Nie kumam.
Zrobiłem kurs maszynisty i palacza w Maczkach. Taki ośrodek szkolenia. No i, i sześć lat byłem tam szefem tej parowozowni.
Tam dobre grzyby są.
Ale w pewnym momencie miałem już tego dość.
Puszcza Notecka.
Tu kolega opowiadał o tym, że z, z, wy, wyciągał, jak to się mówi, ludzi, którzy zginęli. Mnie jako szefowi parowozowni też przypadł w udziale przewodniczyć tym komisjom powypadkowym. Ja mam pięćdziesiąt siedem lat i rano sobie poprawiam aureolę, jak wstaję.
Więc tak to jest. Mam córkę, no i wnuczkę, która jest uzdolniona.
Da, ja to zrobię.
Skończyła matematykę stosowaną.
O,
Brawo.
No.
oj.
Czyli trochę po, po dziadku coś tam dostałem.
A tu mówili, że, że dziewczęta głupie są.
No.
Nie zgadzam się.
Mam dom, który zbudowałem w Krzeszowicach i mam trzy stenty w sercu.
Co masz jeszcze?
Trzy stendy.
Stenty.
A stenty.
I jed, zaliczony jeden zawał.
To są te sprężynki takie w żyłach.
Jakieś te przy, przewody takie, te, te odwilżające tam.
Tętnica. Ja też.
Czy się spotkamy za dziesięć lat?
Tak?
Mam małe wątpliwości.
Tak jest.
No ale daj Boże. Wszystkiego najlepszego.
Na zdrowie, na zdrowie, brawo.
Na to, że on, powiedzmy, był bardzo pracochłonny. Trzeba było go y, drogi w utrzymaniu. Trzeba było go często malować.
Tak.
No, taki, taki, taki przykład. Elementy. Tak, tak. Tych drobnych, powiedzmy, elementów cienkościennych to powiedzmy drogi za bardzo. No w każdym razie ja tam no, spotkałem świetnych inżynierów jeszcze pracujących przed wojną na zakładach azotowych w Tarnowie, w tym Zjednoczeniu Przemysłu Azotowego w Gliwicach. Tam jeździłem, powiedzmy, z tymi projektami, tam one były zatwierdzane.
Ale świetnie zdążyłeś. Zdążyłeś.
Elegancko, nie? Super. Gdzie prezydium? Prosimy, prosimy, prezydium.
No prezydium.
Prezydenci, szefowie, kierownicy, organizatorzy.
Dobra, no to siadajcie.
Jak spirytyzmu.
Tak, no
Tu?
Siedzimy tak, żebyśmy słyszeli, no.
Chodźcie tu wszyscy w jednym.